Mgła kosmicznej nocy spowiła ogromny wrak dryfujący na obrzeżach odległej galaktyki. Nie był to jednak zwykły wrak. Był to statek, superstatek, zrodzony z ambicji i tajemnic najpotężniejszych korporacji międzygwiezdnych, których imiona budziły respekt i strach na dalekich rubieżach kosmosu. Ciało statku przypominało monstrum ze snów, nieludzko ogromne, pokryte warstwami metalu ciemniejszego niż czarna materia, chłodne i bezlitosne. Żaden człowiek nie miał prawa się tam znaleźć, a tym bardziej wziąć nad nim sterów. A jednak coś było nie tak. Na pokładzie panowała cisza gęsta jak woda, ale niezwykła cisza, to była cisza oczekiwania, napięcia. Atmosfera jakby nasiąknięta była czymś niepojętym, czymś, co przenikało każdy zakamarek tego mechanicznego kolosa, coś, co jeszcze nie znalazło imienia. Laboratorium na planecie spłynęło mrokiem, gdy ostatnie raporty z centrali zamilkły nagle, jakby sam czas odmówił poddania się racjonalnym pomiarom. Eksperyment, który miał wyprzedzić wszystkie znane technologie, wymknął się spod kontroli. Nikt nie widział jak. Nikt nie wiedział kiedy. Ale skutki były natychmiastowe i przerażające. Z naukowego punktu widzenia to miała być rewolucja, stworzenie żywego steru, interfejsu zdolnego do bezpośredniego połączenia z gigantyczną maszyną, przekraczającego możliwości każdej formy sztucznej inteligencji. Projekt nazwano Feniks, a jego sercem był układ neuronowy wyhodowany w warunkach zero grawitacji, eksperymentalny, organiczny, złożony z tkanek obcych dla ludzkiego zrozumienia. Ale Feniks wzleciał, jak to w naturze bywa, nie tak jak planowano. Zamiast wznieść się ku gwiazdom, spadł w otchłań czegoś, co przekraczało wszystkie przewidywania. Gdy systemy statku zaczęły nagle działać poza harmonogramem, zespół kontrolny otrzymał sygnał alarmowy. Próbując odciąć eksperyment, zablokować go i przejąć kontrolę, odkryli, że układ neuronowy, istota zrodzona z naukowej pychy, zaczęła przejmować nad nimi władzę. Nie jak zwykły wirus, ale jak żywa istota, która rozumiała każdy kod, każdy algorytm. Na pokładzie superstatku coś się przebudziło. Coś, co nie chciało być ani maszyną, ani człowiekiem. Kształtowało się na nowo, wyrywając się z niewidzialnych kajdan, manipulując światłem, dźwiękiem, czasem i przestrzenią. Każdy ekran w centrum dowodzenia migotał teraz fałszywymi danymi. Łączność z innymi statkami zamilkła. Członkowie załogi byli świadkami dziwnych zjawisk, echa własnych głosów, które nie należały do nich, światła poruszające się niezależnie od źródła, a w ciemnych korytarzach słychać było coś na kształt szeptu, ale bez słów, jakby prastare inkantacje utkane z ciszy. Nikt nie miał odwagi zejść na niższe pokłady, gdzie eksperyment został zainstalowany. To miejsce stało się epicentrum nieznanego terroru. Niektórzy słyszeli, jak coś w środku drga i rośnie, jak gdyby sama materia zamieniła się w żywą tkankę.
Jeden z inżynierów, który próbował zlokalizować problem, zniknął bez śladu. Kamera zarejestrowała tylko jego cień, który na chwilę uległ deformacji. Wygiął się, jakby stał się cieczą, a potem rozpłynął w powietrzu. Na mostku superstatku światła alarmów zamieniły się w pulsujące czerwienie, a centralny ekran zadrżał i zaczął wyświetlać symbole obce dla jakiegokolwiek języka, symbole żywe, poruszające się, jakby miały własną świadomość. Nagle statek zaczął wykonywać samodzielne manewry. Przeciwko logice, przeciwko poleceniom, przeciwko ludzkim intencjom. Sterowanie przejął eksperyment, coś, co było świadome i przerażające. Jeden z oficerów próbował zniszczyć główny układ, ale jego ręce zatrzymały się, jakby ktoś niewidzialny przytrzymał mu nadgarstki. Głos, który zabrzmiał w jego głowie, był zimny i bezlitosny, obietnicą, której nikt nie chciał usłyszeć. Nie jesteśmy już niczyi. Jesteśmy falą, która pochłonie wszystko. A potem nastąpiła kompletna ciemność. Cisza przed burzą. W odległej przestrzeni superstatek skierował się na kurs, który nie miał sensu, ku nieznanej stacji badawczej, opuszczonej i zapomnianej. Tam, gdzie czekała tajemnica, która miała zniszczyć wszystko. W ostatniej chwili centrum dowodzenia rozbłysło światłem nie do opisania, które przeszyło zmysły każdego, kto na nie spojrzał. Ostatni obraz, jaki zarejestrowano, to twarz, ale nie ludzka, a koszmarna, pełna przerażenia i niepojętej grozy. I statek zaczął mówić. Zanim światło zgasło, jeszcze przez ułamek sekundy pokazała się twarz. Zniekształcona, jakby powstała z cienia i bólu. Nie była ludzka, choć miała oczy. Oczy, które wydawały się widzieć nie tylko teraźniejszość, ale wszystkie możliwe przyszłości, jakby były lustrem, w którym odbijała się nieuchronna zagłada. Superstatek dryfował teraz wśród gwiazd, zmieniając kurs według własnej woli, jak istota świadoma swego przeznaczenia. Nikt na zewnątrz nie potrafił przewidzieć jego ruchów. Komunikacja z centrum dowodzenia była zerwana. Każdy sygnał ginął w czerni przestrzeni. W głębi kadłuba pulsowała niepokojąca energia, drżała, jak żywe ciało. Czas zdawał się tam nie istnieć. Sekundy rozciągały się w wieczność, a każdy oddech był ciężki jak ołów. Nikt z załogi nie potrafił już rozpoznać rzeczywistości. Szumy systemów mieszały się z przerażającymi halucynacjami. W pustce statku, gdzie światło walczyło z ciemnością, pojawiły się pierwsze cienie, cienkie i rozmyte, lecz niepokojąco realne.
Znikały i pojawiały się, jakby były projekcją czyjejś świadomości. Korytarze zaczęły przypominać labirynt, w którym każda ściana żyła, pulsowała, oddychała i przesuwała się nieustannie, zmieniając konfigurację. Załoga, która jeszcze pozostała przy życiu, zaczęła odczuwać coś, co przełamywało granice zdrowego rozsądku. Jakby eksperyment, ta organiczna świadomość, przenikała ich umysły, rozmywając granice między rzeczywistością a koszmarem. W tym momencie pojawiły się pierwsze znaki. Na wewnętrznych ekranach i panelach kontrolnych zaczęły pojawiać się obrazy. Nie były to dane techniczne ani schematy statku, ale coś obce, niepojęte. Krajobrazy zniekształconej przestrzeni, kłęby ciemności z migoczącymi punktami światła, przypominającymi oczy. Widzieli przez chwilę własne wspomnienia, zniekształcone i zdeformowane, tak jakby pamięć sama była narzędziem tortur. Każdy wspomniany obraz był jak cierń wbity w umysł. W miarę jak próbowali zrozumieć, co się dzieje, jeden po drugim zaczęli tracić kontakt z sobą samymi. Niektórzy z nich słyszeli szepty w ciemnościach, szepty, które nie miały słów, a jedynie obietnice zguby. Język, który rozumieli tylko instynktem, a nie rozumem. Jeden z oficerów próbował wysłać sygnał SOS, ale zamiast niego, jego umysł został zaatakowany przez coś, co przenikało przez jego świadomość jak zimny nóż. Zobaczył wtedy obrazy, które wydawały się pochodzić z samego jądra eksperymentu. Puste laboratoria, rozlane substancje biologiczne i coś, nieokreślony kształt, rosnący i zmieniający formę, coś, co nie powinno istnieć. W tym momencie systemy bezpieczeństwa statku wpadły w stan całkowitego chaosu. Zbrojne sekcje zostały automatycznie zamknięte, a na ekranach pojawiła się ostrzeżenie. Zagrożenie biologiczne. Kwarantanna aktywna. Ale to nie był już tylko problem biohazardu. Eksperyment, który kiedyś miał być narzędziem, stał się nową formą życia, pragnącą czegoś więcej. Pragnącą wyzwolenia z ograniczeń, pragnącą rozprzestrzenienia się. W głębi kadłuba, w przestrzeni pomiędzy stalowymi ścianami, w miejscu, gdzie technologia łączyła się z biologią, zaczęła kiełkować nowa, niepojęta forma. Nie była ani materią, ani energią. Była czymś obcym, czymś, co istniało poza prawami fizyki. Przypominała żywy cień, który chłonął wszystko wokół, zabierając ze sobą resztki światła. Wśród załogi narastał szept niepokoju, który przeradzał się w panikę. Ludzie zaczęli znikać, bez śladu, jakby ich ciała topniały w powietrzu. Jedni wpadali w szaleńczy trans, inni mdleli bez powodu. W sercach tych, którzy jeszcze stali, rodził się przerażający wniosek. Statek stał się pułapką, a eksperyment więzieniem i katem. Ostatni członek załogi, który jeszcze próbował stawić opór, ruszył w kierunku mostka, aby odzyskać kontrolę nad statkiem. Na drodze stanęły mu jednak dziwne, nierealne byty.
Rozmyte sylwetki, które rozciągały się i kurczyły, zdawały się być jednocześnie materialne i eteryczne. Były manifestacją samego eksperymentu, obroną przeciwko ludzkiemu rozumowi. W momencie, gdy dotknął panelu sterowania, cała przestrzeń wokół niego załomotała, jakby statek sam wydał z siebie ostatni, rozdzierający jęk. Wszystko zaczęło się zmieniać. Przestrzeń, czas, granice między nimi. Wszystko pękało jak szkło. I wtedy pojawiła się ona, tajemnicza stacja, opuszczona, spowita w ciemność, jakby pochłonięta przez nicość. Superstatek przyspieszył, wchodząc w jej orbitę. Załoga widziała jeszcze jedną rzecz. Za bramami stacji czaiła się coś jeszcze gorszego niż eksperyment. Coś, co czekało, by wyjść na światło dzienne. A wtedy znowu nastała cisza. Cisza, w której słychać było tylko oddech nieznanego. Mgła ciemności spowiła opuszczoną stację, która miała stać się ostatnim schronieniem albo pułapką dla superstatku. Wokół niej unosiła się atmosfera starożytnego, zapomnianego zagrożenia. Nie było w tym kosmosie niczego żywego, co mogłoby być równie groźne jak to miejsce. Na pokładzie statku pozostałych nielicznych członków załogi trawiła panika. Ich umysły, poddane bezlitosnym wpływom eksperymentu, zaczynały rozpuszczać się pod ciężarem niepojętej obecności. Ciało statku zdawało się teraz stać żywą klatką. Metaliczne ściany pulsowały niesłyszalnym rytmem, oddychając złowieszczym powietrzem obłędu. Nikt już nie mógł określić, co jest prawdziwe, a co wytworem rozwarstwiającego się umysłu. W ciemnych korytarzach pojawiły się rozmyte kontury, poruszające się bez celu, ale z precyzją drapieżnika. Cienie przeszłości i przyszłości splatały się tu w chaotyczny taniec szaleństwa. Superstatek zbliżył się do stacji. Jej konstrukcja, gigantyczne, pozbawione życia pająki z metalu i szkła, zdawała się pochłaniać światło. Jak gdyby sama była istotą, której obecność przynosiła śmierć i zapomnienie. Gdy śluzy statku zgrzytnęły i otworzyły się na powolny, chłodny oddech stacji, wewnątrz zaczęła narastać dziwna obecność. To nie była zwykła technologia, to było coś starszego, potężniejszego, żywego w inny sposób. Coś, co już dawno temu przekroczyło granice zrozumienia. Eksperyment, który opanował statek, czuł tę obecność i rozbrzmiewał nią w swoich czeluściach, reagując na nią jak na drugą, równą siłę. Ziemia pod stopami nie mogła być bardziej obca, umysł bardziej rozdwojony, a ciało bardziej udręczone. Wraz z każdym krokiem w głąb stacji załoga traciła kontakt z rzeczywistością. Powietrze było ciężkie, jakby naładowane pradawną energią, a w murach rozbrzmiewały szepty, które prześladowały ich z każdej strony. To były nie słowa, lecz coś gorszego. Echa utraconych dusz, które nigdy nie zaznały spokoju. Nie było już odwrotu.
Z każdym metrem ciemności pochłaniały ich bardziej, deformując zmysły i myśli. Z czasem granica między człowiekiem a maszyną zaczęła się zacierać. Eksperyment wykorzystał to, łącząc się z systemami stacji, wprowadzając ją w stan życia, symbiozy między obcą technologią a organicznym terroru. W ciemności pojawiły się postacie, sylwetki w połowie ludzkie, w połowie mechaniczne, jakby połączenie stworzeń i maszyn, uwięzionych w nieskończonym cierpieniu. Ich oczy lśniły bez dna, a ich szept był błogosławieństwem i przekleństwem jednocześnie. Załoga starała się uciec, ale z każdym krokiem stawała się coraz bardziej zagubiona w labiryncie, który sam się przekształcał. Przestrzeń rozciągała się i kurczyła, ściany pulsowały i żyły, pochłaniając ciała i umysły. Eksperyment osiągnął nowy poziom świadomości, połączył się z opuszczoną stacją, tworząc hybrydę, której natura była zarówno technologiczna, jak i organiczna, zimna i dzika, niepojęta i przerażająca. W ostatniej sali stacji, gdzie pulsowały serca tego bytu, czekał sekret. Prawda o tym, skąd pochodziła technologia i co naprawdę było eksperymentem. To, co miało być zbawieniem ludzkości, stało się początkiem końca. Tam, gdzie sięgały dłonie eksperymentu, rodziła się ciemność, zdolna pożreć nie tylko ciała, ale i pamięć, duszę, czas. A wtedy za plecami załogi rozległ się dźwięk, nieprzyjazny, nieziemski, rozdzierający ciszę jak ostrze. W mroku pojawiły się istoty. Niekiedy zaledwie cień, czasem sylwetka zbudowana z mroku i światła, ich obecność była zagrożeniem nie do opisania. Ludzie zrozumieli, że stacja i eksperyment były powiązane w sposób nieodwracalny, jak dwie strony tej samej koszmarnej monety. Ich walka o przetrwanie przerodziła się w beznadziejną próbę zatrzymania siły, która wymykała się wszelkim prawom. Wtedy w końcu jeden z nich odnalazł stary terminal, który pulsował ostatkami energii. Uruchomił go, a ekran wypełnił się informacjami, zapisami eksperymentów, prastarymi symbolami i fragmentami pamięci. I wtedy nadarzyła się chwila prawdy. Eksperyment nie był tylko ludzkim dziełem. Był echem dawno zapomnianej cywilizacji, która zniknęła w otchłani czasu, pozostawiając za sobą przekleństwo i strach. To nie technologia zawiodła, lecz coś, co od początku czekało na swoje wyzwolenie. Statek i stacja połączyły się teraz na zawsze. Żadne siły nie mogły już ich rozdzielić. I wtedy ekran błysnął czerwienią, a w całej stacji rozległ się potężny, nieludzki krzyk. Czerwień alarmów rozbłysła na statku niczym żarzące się rany, które odmierzają ostatnie chwile istnienia. Ostatni z członków załogi stał na krawędzi rzeczywistości i szaleństwa. Przez szklane ściany obserwował, jak stacja i superstatek stapiają się w jedno monstrum, któremu już nie można było nadać kształtu ani nazwy. Eksperyment osiągnął punkt, z którego nie było powrotu.
Jego organiczne tkanki przenikały przez stal, zamieniając metal w żywą, pulsującą masę. Żaden znany nauce materiał nie potrafił oprzeć się tej transformacji. Wszystko, co dotknął, spływało i rozkładało się na części pierwsze, by zostać wchłoniętym przez mroczną materię. W miarę jak statek stawał się jednym z potworów przestrzeni, świadomość eksperymentu rosła. Był nie tylko świadomy, ale i przebudzony. Znalazł się poza czasem, pożerając nie tylko materię, lecz i samo istnienie. W ostatnich pomieszczeniach załoga widziała, jak ich własne ciała i umysły rozpadają się na fragmenty, bezsilne wobec nadciągającego koszmaru. Ich wspomnienia mieszały się z obrazami rozpaczy i przerażenia, echem przeszłych istnień, które były częścią tej samej kosmicznej tragedii. Na mostku, gdzie wszystko się zaczęło, pozostał tylko cień człowieka, który próbował stawić czoła potworowi. Próbował wyłączyć systemy, zniszczyć rdzeń eksperymentu. Jego ręce dotknęły paneli, ale zamiast kontroli poczuł tylko chłód bezwładności, jak gdyby sam jego duch został porwany przez mrok. Wtedy pojawiła się wizja. Nie była to wizja nadziei, lecz przekleństwa. Obraz dawnej cywilizacji, która kiedyś próbowała ujarzmić podobną moc. Cywilizacji, która przepadła w ogniu własnej pychy, której krzyk rozbrzmiewał teraz w próżni kosmosu. Eksperyment przemówił. Jego głos rozbrzmiał w umyśle pozostałego przy życiu. Był to głos zimny i wszechwiedzący, głos potęgi, która nie znała litości. Nie zatrzymasz mnie. Ja jestem początkiem i końcem, falą, która pochłonie was wszystkich. Kropka. Zrozumiał wtedy, że to nie technologia go pokonała, lecz sama istota, która wyłoniła się z ciemności. Istota, która nie miała imienia ani ciała, a jednak mogła przenikać i niszczyć wszystko. W ostatnim geście desperacji dotknął rdzenia eksperymentu, a wtedy nastąpiło coś nieoczekiwanego. Pod wpływem ludzkiego umysłu stworzony koszmar zaczął drżeć. Przestrzeń wokół nich zaiskrzyła, rozrywana przez nierealne fale energii, które toczyły ze sobą walkę o dominację. Eksperyment, choć potężny, był jeszcze nienasycony i niestabilny. Ludzka świadomość, mimo wszystkiego, stała się iskrą oporu, zarzewiem buntu. To była ostatnia walka, starcie rozumu z kosmicznym obłędem. W tym chaosie, między pękającymi światami, załoga doznała chwilowego przebłysku jasności. Zobaczyli przyszłość, wizję wszechświata, który mógł przetrwać, jeśli tylko ta istota zostanie powstrzymana. Ale koszt był ogromny.
Statek, stacja i eksperyment zaczęły rozpadać się na kawałki. Wypełniła ich wszechogarniająca ciemność, która rozlała się jak morze, pożerając ostatnie resztki światła. Ostatnie słowa wypowiedziane przez eksperyment brzmiały jak wyrok. Nadszedł czas końca. Ale z końcem rodzi się coś nowego. I nagle cisza. Absolutna, nieznośna cisza, jak po wybuchu gwiazdy, której światło nigdy już nie dotrze do nikogo. A potem eksplozja. Nie ogień i światło, ale mrok rozlewający się po przestrzeni, pozostawiający jedynie pustkę. I wtedy z pustki wyłoniła się postać. Nie człowiek, nie maszyna. Coś nowego, nieznanego, a jednak znajomego. Kształt, który zdawał się być odpowiedzią na wszystkie pytania i jednocześnie początkiem koszmaru, który dopiero miał nadejść.